Ściągać ścianę grodziową. Czego używasz tutaj i tak super schodzi? To gdzie jedziemy?
Idziemy dopełnić formalności.
Czy jedziemy ściągać ścianę grodziową?
No i przygotować go pod rejestrację na osobowy.
Proszę pana, ta ściana grodziowa będzie usunięta dzisiaj?
Mówiłem troszeczkę.
No czekamy, czekamy. Wczoraj Paweł skończył ogarniać tutaj ten klej na podłodze. Dzisiaj myjemy podłogę i zajmujemy się korozją. Pytaliście też, czy mieliśmy problem z odklejeniem podłogi. O dziwo nie. Jak widzicie, ona była przyczepiona tutaj na takie śruby. Odkręciliśmy te śrubki i po prostu podnieśliśmy podłogę, więc ten klej, co tutaj musieliśmy teraz, wczoraj Paweł go ścierał, to tak naprawdę nie trzymał mocno, bo Paweł podniósł do góry podłogę i
A, podłogę tak, ale klej sam sobie był bardzo mocno.
no tak, mocno był przyczepiony, ale podłogę podniosłeś bez problemu, nie? Po prostu do góry.
Tak jest.
Więc wiemy, że jest sporo trudności z tą podłogą, ale na szczęście my aż tak się nie męczyliśmy. Sprzątamy dalej.
Czego używasz tutaj? I tak super schodzi.
No co, no rozcieńczacz, nie rozcieńczacz uniwersalny.
Doczyści wszystko.
No nie przede wszystko.
Jak z salonu bus.
Będzie.
A jak wygląda budowa kampera, kiedy jesteś rodzicem? Rodzice tu, a dzieci...
Siostro, pójdziesz po rośliny?
Dzieci tu.
Serio, przyjdę do sałatki. Okej.
Serio? To też?
Szorujemy to też. Jak już uporamy się z całym tym bałaganem, to zabieramy się już tutaj, troszeczkę zaczęliśmy działać. W niektórych miejscach jest korozja, jak widzicie. Tu już trochę Paweł zeszlifował.
Fiat Ducato.
Fiat Ducato niestety ma to do tego. Co będziemy potem robić?
No później będziemy zabezpieczać to. Korozję. Preparaty pokażemy, jakie używamy później. Bo nawet nie wiem jakie. <laughs> Kupiłem.
No mamy ich trochę.
Kupiłem w internecie.
I potem będziemy, jak już to wszystko zrobimy, będziemy malować taką farbą okrętową, tak?
Tak jest.
Paweł kupił szarą.
No i? To i tak będzie zakryte.
Eee...
Kaczuszka...
No właśnie, tu jak widzicie jest kolor biały, a Paweł kupił szarą farbę okrętową, więc to wszystko będziemy malować na szaro. No taka była wizja Pawła. <laughs>
Nie, po prostu była najtańsza i najszybciej. Bo...
Najszybciej by doszła, tak?
Dokładnie.
Także Paweł idzie w oszczędności, ja idę w estetykę i chciałam białą, ale będzie szare.
Hmm.
Pokażemy Wam efekt później. A my sprzątamy dalej. Pierwsza rzecz, którą już zauważyliśmy czyszcząc podłogę, zobaczcie, dziura przy nadkolu jest na wylot.
Na wylot.
O, niedobrze. Plus jest tam korozja, więc trzeba będzie się tym zaopiekować. Jak? Jeszcze tego nie wiemy, ale sprawdzimy. Ale no niedobrze.
To samo drzwi, jak możecie zauważyć, o, też ucieka nam tu ciepło. Mamy nadzieję, że jest to spowodowane tym, że po prostu nie ma tam uszczelki, a nie, że te drzwi po prostu konstrukcyjnie są jakoś, o widzicie, tu wszędzie ucieka nam.
Stąd ten śnieg.
Stąd ten śnieg był tutaj u nas w środku, ale no liczymy, że to jest przez to, że nie ma tej uszczelki po tej stronie.
Tak.
Słuchajcie, tu już ładnie, tu już ładnie wyczyściłam. Pięknie się prezentuje, ale jak się odwracam tu, czy wy to widzicie? Jak to wyczyścić? Ja mam po prostu ochotę wziąć węża i z węża to wszystko umyć. Ale się boimy, bo jest tu sporo elektryczności.
No i jest mróz.
Ale no zobaczcie, no i jest mróz, no tak, faktycznie zamrozi nam to wszystko się. Ale no to, te wnęki są po prostu najgorsze do wyczyszczenia. Ale popatrzę sobie za to na tą czystą część. I już to jakoś ładnie wygląda. Będzie pięknie. Przymierzamy się teraz do rozebrania kanapy z przodu, ponieważ będziemy ją usuwać, a na jej miejsce będzie mój fotel pasażera. Już szukaliśmy foteli i one są bardzo drogie, nawet wydaje nam się, że za drogie. Nie wiem, czy ktoś wyczuł interes w tych fotelach, czy co, ale oryginalny fotel Fiata Ducato pasażera, prawy. No wczoraj widzieliśmy ile? trzy tysiące?
No jakoś tak.
trzy, dwa i pół. No tyle nie chcemy wydać za fotel. No ale będziemy szukać. Zobaczymy, ile wyjdzie. Jedziemy po fotel. Udało się wczoraj Pawłowi znaleźć na O L X-ie w dobrej cenie, także jedziemy około osiemdziesiąt kilometrów od nas zobaczyć, ale no raczej jesteśmy zdecydowani, że weźmiemy. Prawda?
Czy taka dobra cena, to ja nie wiem.
Fotel kupiony, także w dobrym stanie. Niestety nasze negocjacje dwieście złotych chcieliśmy utargować, <laughs> niestety nie udało się. No nie ukrywajmy, to był najtańszy fotel, jaki znaleźliśmy na rynku, więc i tak dobra cena. A fotel kupiliśmy za tysiąc dwieście złotych. Także wydaje nam się, że spoko cena. Także zobaczcie, tak się prezentuje. No stan naprawdę idealny. Jedyne co, to tutaj, jak widzicie, jest coś posklejane, ale to się kupi na to pokrowiec i no jak nówka sztuka. Także wracamy i montujemy.
Tak. Niepotrzebnie odkręcałem te śrubki.
Tu z tego, bo fotel wystarczy przesunąć i już mamy go na, na zewnątrz. Zaraz go podniosę. Chwilę odpocznę.
No człowiek się uczy, całe życie się człowiek uczy. Musiałeś się namęczyć. Musiałeś się namęczyć z jednym, żeby dowiedzieć się, że jednak nie trzeba tego odkręcać.
Tak.
Więc jakby co, nie trzeba, tak? Wysunąć. <laughs> No to Paweł montuje. Zobaczcie, elegancko. Pięknie wyglądają te fotele razem. No oprócz tego mankamentu, no ale nie można mieć wszystkiego za taką cenę. To kupisz mi ładną poduszeczkę, co?
Hmm.
Super. Ciężko było te fotele yy, zakładać i wyciągać?
Co? Nie, bardzo prosto.
No powiem Ci, że elegancko się tu siedzi. Super.
No, jeszcze dojdzie obrotnica.
Jeszcze podłokietnik. Chociaż na razie powiem Ci, że jest okej. Ale no elegancko.
A ty masz, ty też masz coś takiego? Widziałeś to? Katapulta. Też masz coś takiego? Nie, no zobacz.
I co, będziesz tak odpoczywał w drodze?
No, by to kierował nogą.
Będziesz kierował nogą? No eleganckie te fotele, co nie? Już chyba trzeci raz powtarzam słowo elegancko, no ale no są eleganckie. I co, katapulta, czy co to jest? Nie wystrzeli?
Nie.
No fajnie, fajnie. Wygodnie?
Dobra, montuję dalej kaczuszka, bo jest już późno. Ja chcę się dzisiaj szybciej położyć spać.
Dobra, a ja wracam. A ja wracam do dzieciaków.